Cześć, witam was w kolejnym odcinku. A dzisiaj F C Barcelona odpada z Ligi Mistrzów. To koniec Cristiano Ronaldo w Juventusie. Liverpool pewnie awansuje do dalszej fazy Champions League. Jurgen Klopp może zostać selekcjonerem reprezentacji Niemiec oraz Paris Saint-Germain, które chce pozyskać Davida Alabę. Zanim zaczniemy, zachęcam was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę, aby ten film dotarł do jak największego grona osób. Ja już nie przedłużam i zapraszam was na dzisiejsze newsy. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Wczoraj mieliśmy okazję obejrzeć kolejne mecze Ligi Mistrzów, a pierwszym z nich było starcie Liverpoolu z R B Lipsk, po tym jak w pierwszym starciu The Reds pewnie wygrali na wyjeździe dwa do zera. Rewanż już do takich emocjonujących nie należał, jeśli chodzi przynajmniej o pierwszą połowę. Już w trzeciej minucie Liverpool mógł zdobyć pierwszą bramkę, ale obrońca uprzedził zamiary rywali, natomiast w szóstej minucie dobrą okazję na gola zmarnował Sadio Mane. Za to w dziewiątej minucie od bramki dla Lipska uratował drużynę Alisson Becker, który pochwalił się efektywną interwencją. W dziewiętnastej minucie za to świetną paradą pochwalił się bramkarz gości. Kilka minut później doszło wręcz do absurdalnej sytuacji, kiedy Mohamed Salah zmarnował setkę, a Sadio Mane, który miał okazję dobić piłkę, chybił głową. Mówiąc krótko, w pierwszej części spotkania Liverpoolowi nie brakowało akcji, ale na pewno zabrakło skuteczności. W drugiej połowie nie ma co już się tak skupiać dokładnie na przebiegu, ponieważ również dużo się wydarzyło, a nie ma co tracić czasu. W siedemdziesiątej minucie po składnej akcji The Reds w końcu przełamali pierwsze lody i po strzale Salaha wyszli na prowadzenie. Już cztery minuty później było dwa do zera po golu Sadio Mane, który dostał znakomite podanie od Origiego. W taki właśnie sposób Liverpool w dwumeczu wygrał cztery do zera i zapewnił sobie grę w ćwierćfinale. Oczywiście meczem, na który czekało większość kibiców, było rewanżowe starcie P S G z F C Barceloną. Po pierwszym pojedynku wygranym przez Paryżan cztery do jednego, duża część fanów Barcy wierzyła w kolejną remontadę. Stety bądź niestety do takiej nie doszło, ale nie zabrakło również emocji. Bez dwóch zdań pierwsze dwadzieścia minut należało do Blaugrany, która szturmowała bramkę Keylora Navasa, ale podobnie jak w przypadku Liverpoolu, brakowało tutaj skuteczności. Jak to mówią, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i tak też w trzydziestej minucie P S G wyszło na prowadzenie po golu nikogo innego jak Kylian Mbappe z rzutu karnego. Francuski kat Barsy z pierwszego meczu i w rewanżu nie dało sobie zapomnieć. siedem minut później Blaugrana zdołała złapać bardzo ważny kontakt po wręcz fenomenalnym uderzeniu Leo Messiego z dystansu. Ale nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca i tak też było i w tym przypadku, bowiem dosłownie chwilę przed końcem pierwszej połowy to Barca tym razem dostała jedenastkę po faulu Kurzawy. Do piłki podszedł Argentyńczyk, którego intencje zostały dobrze przeczytane przez Keylora Navasa, a futbolówka ostatecznie została wybroniona. Co do drugiej połowy była znacznie bardziej wyrównana, a doszło w niej nawet do sytuacji, w której piłkarz P S G Paredes nabił piłką arbitra spotkania. Ostatnie minuty ponownie należały do Barsy, ale i tym razem skuteczność zostawiała wiele do życzenia. A mecz ostatecznie zakończył się remisem jeden do jednego. Oczywiście Barca odpadła, a P S G po raz kolejny ma szansę zagrać w finale Ligi Mistrzów. W komentarzach koniecznie napiszcie, jak oceniacie wczorajsze mecze i czy według Was P S G ma szansę w tym roku wygrać Ligę Mistrzów. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Aktualnie typujemy tam spotkania w Lidze Mistrzów, a dla najlepszych graczy są przewidziane nagrody. Tym razem za pierwsze miejsce rozdajmy koszulkę Twojego ulubionego zespołu. Jak dołączyć? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Piłka nożna to sport, który przynosi wiele niespodzianek, zarówno tych pozytywnych, jak i negatywnych. Zależy, z jakiej perspektywy patrzymy. W ostatnim czasie, jeśli chodzi o rozgrywki Ligi Mistrzów, najczęstszym zjawiskiem to drwin, memów i tym podobnych była F C Barcelona. Hiszpański gigant od kilku lat upokarza się w fazie pucharowej tych rozgrywek, a z edycji na edycję robią to w coraz bardziej spektakularny sposób. Jak się okazuje, do tego grona możemy dorzucić kolejny wielki klub. Choć do Barsy trochę im brakuje. Juventus po raz trzeci rok z rzędu odpadł przedwcześnie z Champions League. Od transferu Cristiano Ronaldo do Turynu latem dwa tysiące osiemnastego roku Włosi sądzili, że w końcu sięgną po upragniony triumf w tych rozgrywkach, bo właśnie dla tego powodu ściągnęli Portugalczyka. Rzeczywistość jest jednak taka, że w pierwszym sezonie odpadli w ćwierćfinale z Ajaxem Amsterdam, rok później w jednej ósmej z Olympique'em Lyon, a ostatnio po raz kolejny zrobili to na etapie jednej ósmej, tym razem z F C Porto. Oczywiście za słabe występy Juve nie ma co obarczać winą Cristiano Ronaldo, bo piłka nożna to gra zespołowa. Paradoksem jest za to fakt, że stara dama przed sprowadzeniem C R siedem do siebie radziła sobie lepiej niż po jego przyjściu. Czyżby był to koniec Cristiano Ronaldo we Włoszech? Bardzo możliwe, bowiem po trzech próbach Juventus nawet nie zbliżył się na krok do finału Champions League, a gaża Portugalczyka w czasie pandemii stała się dużym obciążeniem dla budżetu klubu. Kontrakt trzydziestosześciolatka z klubem jest ważny do połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale możliwe, że już tego lata zostanie on sprzedany, póki Juve jeszcze może coś na nim po prostu zarobić. W jednym z ostatnich materiałów omówiłem temat niepewnej przyszłości Jurgena Kloppa. Jak nam wiadomo, ostatnia gra Liverpoolu w Premier League zostawia wiele do życzenia i pozycja Niemca na Anfield staje się coraz bardziej zagrożona. Owszem, szanse, że Jurgen zostałby zwolniony w trakcie obecnego sezonu są znikome, ale nie wiadomo, jak to będzie wyglądało po jego zakończeniu. Mówi się o tym, że z miejscem selekcjonera Niemiec może pożegnać się Joachim Löw, jeśli jego kadra na najbliższych mistrzostwach Europy zagra poniżej oczekiwań. Na jego miejsce miałby wskoczyć właśnie Klopp, który ostatnio udzielił krótkiego wywiadu, w którym zapytany o objęcie reprezentacji jasno odpowiedział: czy będę latem dostępny do objęcia stanowiska trenera reprezentacji Niemiec? Nie. Po lecie? Też nie. To prosta sytuacja. Zostały mi jeszcze trzy lata w Liverpoolu. Dodał również, jest wielu niemieckich menadżerów, którzy mogliby pracować w kadrze. Jak więc widać, Jurgena Kloppa na pewno nie zobaczymy przez najbliższe lata w roli selekcjonera. Co jednak gdyby Liverpool po obecnym sezonie chciał zakończyć z nim współpracę?
Jeśli do takiego scenariusza by doszło, istnieje duża szansa, że Klopp spróbowałby swoich sił w La Liga, bowiem już rok temu mówił, że Hiszpania jest dla niego kuszącym kierunkiem. Czas pokaże, jak będzie wyglądała sytuacja Kloppa, ponieważ jak na razie jego Liverpool po dwudziestu ośmiu kolejkach zajmuje dopiero ósme miejsce w tabeli i traci siedem punktów do strefy dającej grę w Lidze Mistrzów. Niedawno Bayern Monachium na specjalnej konferencji poinformował, że z końcem obecnego sezonu z ich klubem pożegna się David Alaba, czyli piłkarz, który przez przeszło dekadę jest związany właśnie z mistrzem Niemiec. Do tej pory rozegrał on czterysta dwadzieścia meczów dla pierwszej drużyny, a dodatkowo łącznie pięćdziesiąt osiem meczów U siedemnaście, U dziewiętnaście i drugiej drużynie Bayernu. Dużo pisze się o przenosinach Alaby do Realu Madryt, który jest zainteresowany sprowadzeniem defensora. Przypominam, że Austriak gra zarówno jako środkowy i lewy obrońca, a w reprezentacji występuje na lewej pomocy. Taka wszechstronność jest na pewno dużym atutem. Nie dziwne więc, że do walki o piłkarza dołączyło się P S G. Paryżanie również ubiegają się o Alabę, a ich oferta, jaką mają mu złożyć, może zwalić z nóg. Mowa bowiem o wręcz astronomicznej kwocie, jak na taki transfer, a dokładnie o gaży w wysokości dwudziestu pięciu milionów euro brutto rocznie. Po przeliczeniu na zarobki netto daje to sumę prawie siedemnastu i pół miliona euro. Przypomnę, że Robert Lewandowski w Bayernie inkasuje dwadzieścia dwa miliony, natomiast Manuel Neuer i Sané po osiemnaście milionów. Z tego co nam wiadomo, Real był gotów płacić około dwunastu do trzynastu milionów euro. Ale oczywiście warto do tego podejść z dystansem, ponieważ informacje te mogą być mniej bądź bardziej zakłamane. Piszcie w komentarzach, który klub według Was wygra walkę o Davida Alabę. W tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!